Witajcie drodzy widzowie, co prawda dotarły do mnie ciekawe celebryckie wiadomości, którymi z pewnością nie omieszkam się z wami podzielić, jednak tymczasem musimy sobie zrobić mały rolnikowy update. Mały, bo to nie jest tak, że jakoś wybitnie dużo się dzieje, choćby dlatego, że lato to czas żniw i większość rolników, których znamy z programu, jest po prostu zapracowana w polu. Nawet Ania Bardowska narzekała, że sama musi wybierać lodówkę w sklepie, bo mąż na polu. Choć wydawać by się mogło, że akurat ta dwójka rolnictwem to zajmuje się już tylko przy okazji reklamowania czegoś, za co im zapłacą. A tu jednak nie. Większość rolniczych relacji w ostatnich dniach i tygodniach pochodzi z pola. Jedynie Michu i Ada, którzy dopiero co wzięli ślub, muszą dzielić czas pomiędzy pracę na gospodarstwie, a udzielaniem wywiadów i występy w śniadaniówkach, ale to wiadomo są obowiązki. Co ciekawe, jak się okazało, na ślubie i weselu Micha i Ady obecni byli nie tylko rolnicy z ich edycji, czyli świętokrzyski Tomasz Wiesia, Klaudia wraz z Walusiem, no i oczywiście Mati, ten od kus. Tutaj mały disclaimer, bo widziałam niepochlebne komentarze pod moim adresem pod poprzednim filmem, że nazywam Matiego kozim ojcem, a może sama jestem kozią matką. Szczerze nie wiedziałam, że ktoś mógłby postrzegać to jako jakiś pejoratyw. W stwierdzeniu kozi ojciec miałam na myśli fakt, że Mati hoduje kozy, o czym każdy z widzów wie i przez to jest kozim ojcem, bo się tymi kozami opiekuje. Sytuacja dosyć mocno absurdalna, ale chyba muszę to wyjaśnić. No nie wiem. W każdym razie wracając do wesela, Tomek, Klaudia, Mati na nim byli. Nie było za to Tomasza Rosolnika, ani z Justyną, ani bez Justyny, ani z byłą żoną. Nie wiadomo, czy nie został zaproszony, czy po prostu odmówił pojawienia się. Też warto zauważyć, że tamta czwórka jednak była mniej więcej w tym samym wieku, więc może nie trzymają się z Rosolnikiem. Zabrakło także Marty Manowskiej, co akurat było dziwne, bo ona zawsze pojawia się na rolnikowych ślubach. Wiadomo, jak są jakieś mieszane, że rolnik laskę jednak pozna poza programem, albo weźmie ślub ze swoją byłą, to wtedy Manowska się tam zazwyczaj nie pojawia, ale w przypadku Ady i Micha to wszystko było legitnie i po bożemu, poznali się w programie, były zaręczyny, potem ślub, produkcja nagrała relację, a Manowskiej nie było. Wiadomo jednak, że na ślubie poza trójką znajomych z programu pojawiła się także Marta, odrzucona kandydatka Michała, okrzyknięta przez widzów najlepszą kandydatką na żonę. Para jak widać nadal ma z nią kontakt, a zaproszona Marta stawiła się na ślubie. Pojawiły się też komentarze, że na ślubie obecna była Sylwia, druga kandydatka Michała i że tajemnicza dziewczyna, z którą widziany był świętokrzyski tiktoker, to właśnie ona. Ale tutaj muszę sprostować, że to jednak była jakaś inna Sylwia, a kandydatka Micha nie była obecna na imprezie, nawet dodawała tego dnia storki z innego miejsca. Co ciekawe, para młoda chyba zaznaczyła, żeby nie dodawać zdjęć ze ślubu w dzień ślubu, bo wszyscy zrobili to dopiero po nim. Albo to zaskakująco duży przypadek, albo faktycznie były takie wytyczne. W każdym razie nazajutrz nikt już się nie ograniczał i tych zdjęć i relacji wpadło multum. Teraz czekamy na ślub Asi i Kamila, którym zakończymy ten sezon ślubny, przynajmniej latem, bo kto wie, a nuż widelec w obecnej 10. edycji sprawy potoczą się szybciej i któryś z rolników lub któraś z rolniczek weźmie ślub jeszcze w tym roku. I tutaj ciekawostka, bo mamy już prawie sierpień, a wciąż mało wiadomo o obecnej edycji rolnika. Marta Manowska z roku na rok, jak wiadomo, coraz mniej jara się kontentem rolnikowym, więc z jej profilu za dużo nie można się dowiedzieć, poza faktem, że jest na nagraniach. Ona generalnie bardziej skupia się na swoim życiu, podróżach, interakcjach międzyludzkich i takie takie. Chociaż ostatnio przecież mówiła w wywiadzie, że jednak wciąż liczy na założenie rodziny i znalezienie miłości, co mnie trochę zaskoczyło, bo myślałam, że pójdzie bardziej w stronę bycia coachem lifestyle'owym i wolnej miłości. A tu proszę niespodzianka. Wracając do edycji 9, to standardowo jak co roku mieliśmy jakichś swoich pewniaczków. W tym roku był to Artur, rolnik z Mazowsza, szukający wysokiej kobiety, żeby spłodzić potomstwo na miarę olbrzymów. Artur po występie od razu został ogłoszony najprzystojniejszym rolnikiem edycji. Życiowo, tudzież finansowo widać było też radził sobie nieźle, pokazał w końcu produkcji swoją pokaźną kolekcję maszyn rolniczych. Co prawda później pojawiły się plotki, że u Artura będzie wałek, bo jego opis idealnej kandydatki był zbyt szczegółowy, żeby mogło chodzić o randomową dziewczynę, zwłaszcza że poinformowani uprzejmie donosili, że taką dziewczynę kojarzą i ona już była z Arturem, rozstali się niby na potrzeby programu, a teraz pojawi się nagle w listach. Ile w tym prawdy nie wiadomo, na razie słuch o Arturze zaginął. Za to dotarły do mnie informacje, że jest już pierwszy potwierdzony uczestnik 10. edycji Rolnika i uwaga, nie jest to Artur. Okazał się nim natomiast Darek, Ten, który uczył Manowską wiązać włoszczyznę i zebrał raczej mieszane reakcje na swój performance. Jednak to Darek udzielił wywiadu, w którym opowiedział o kulisach kręcenia programu oraz o tym, jak bardzo jest zadowolony, że zgłosiły się do niego zupełnie realne osoby, co oznacza, że Darek znajdzie się w finałowej piątce, którą zobaczymy we wrześniu. Oczywiście to nie jest tak, że Darek sobie coś chlapnął, bo żeby zrobić wywiad z jakimkolwiek czynnym uczestnikiem, trzeba uzyskać zgodę produkcji rolnika, i tutaj nie ma zmiłuj. Nie wiem, na ile uczestnicy podpisują teraz kontrakty, ale ten rok to na 100% muszą o możliwość wywiadu pytać. Wiem, że część z was obstawiała właśnie Darka w finałowej piątce. Biorąc pod uwagę, że Artur przejdzie na pewno, zostają jeszcze 3 miejsca i coraz mniejsze prawdopodobieństwo, że w programie znajdą się obie rolniczki z wizytówek. Choćby dlatego, że jest jeszcze Waldek od Oscarów, Mariusz Kuleczka czy zaginiony brat księcia Williama. Dajcie znać, kto waszym zdaniem znajdzie się jeszcze w programie. A na koniec ciekawostka, bo Kristina z drugiej edycji Rolnika powitała na świecie swoją córkę. Nie byłby to jakiś wybitny news, gdyby nie fakt, że Kristina była postacią dosyć kontrowersyjną, wzięła ślub z kobietą, później zaszła w ciążę, to akurat nie z kobietą, ale Kristina twierdziła, że przez in vitro, w dodatku chyba na Ukrainie, a Kristina ogólnie jest Białorusinką, więc też ciekawie, na Ukrainie z racji tego, że chyba zależało jej na tym, żeby mogła wybrać płeć i była to córka. Później rozstała się ze swoją żoną, o czym też było głośno, tutaj pojawił się nawet jakiś mężczyzna, ale to nie są potwierdzone informacje. Później jednak panie się zeszły, a Kristina chętnie relacjonowała swoją ciążę w mediach społecznościowych, włącznie z tym, że jadła w ciąży surowe mięso i owoce morza, była na diecie keto, piła hektolitry kawy i tak dalej. Głośno mówiła też o tym, że zamierza przeżyć poród w hipnozie, będzie rodzić naturalnie w basenie w domu, ma już załatwioną położną i nawet wspominała, że wybrała termin porodu. Niestety, jak się okazało, ten ostatni wybór nie należał do niej, bo termin nadszedł, później minął, a Kristina nadal nie rodziła. Finalnie musiała zgłosić się na indukcję do szpitala, ale ta też nie poszła po jej myśli i urodziła córkę przez cesarskie cięcie. Najważniejsze jednak, że dziewczynka urodziła się zdrowa i jest już ze swoimi mamami w domu. Myślicie, że pojawią się oficjalne gratulacje od rolnika? Pierwsze dziecko LGBT w programie. Tymczasem dajcie znać w komentarzach, kogo obstawiacie w finałowej piątce rolnika jesienią. A ja już się żegnam. Znak pokoju i bye bye.